Słuchajcie, rzeczywiście widzowie, mamy aktualizację, która została wpisana na blogu The Armory. I co to nam generalnie daje? Daje nam naprawdę masę nowych rzeczy. Czy jest to operacja? Nie nazwałbym tego. Powiedziałbym, że jest to jednak bardziej taki sezon pass, co nie? Chociażby wchodząc sobie możemy zaobserwować, że rzeczywiście możemy robić dwa, cztery, pięć pasów naraz, co jest ciekawe i Anomalii nawet to kupił. W późniejszej fazie odcinka wam to pokażę, jak to śmiesznie wygląda. Możemy sobie breloczki chociażby rozłożyć, gdzie chcemy, jak chcemy. Mamy te breloczki w końcu, czyli rzeczywiście najprawdopodobniej w Szanghaju, tak jak Link stwierdził, dostaniemy po prostu breloczki drużyn, co będzie dość ciekawe. Mamy dalszą część breloczków, troszeczkę gorsze niż te, tak szczerze. W sumie dajcie znać, co wy o tym sądzicie, tych breloczkach. Jeżeli chodzi o skiny, mamy kolekcję Overpass, mamy nowe skiny. To jest Akacz, czerwony skin. Osobiście mi się nie podoba, ale możecie dać znać w komentarzu. To jest w ogóle dość ciekawe, jeżeli chodzi o Zeusa, ale według mnie dalej słabe. Jeżeli chodzi o A W P, bardzo fajna A W P. Mi się przynajmniej podoba ta awka, nie wiem jak wam. Jeżeli chodzi o Auga, nie jest najgorszy, trochę kolorowy, ale jak kto woli, co nie. Mamy pompę, która jest taka średnia, mamy dual berety, które są kolorowe. Mam ogólnie wrażenie, że ta aktualizacja z tymi skinami troszeczkę była dla, dla ludzi, którzy robią kolorowe rzeczy. Tu też kolorowy w zasadzie ten. Nie ma takich jakichś jednokolorowych, wiecie, takich skinów, które są dość mocno zbite, jeżeli chodzi o kolorystykę. Tylko tych kolorów jest po prostu pełno, co nie? Nawet spoko Deagle możemy zaobserwować. Mamy tu chociażby jakąś emeczkę, mamy tutaj chociażby jakiegoś, nie wiem co to jest, już zapomniałem. Mamy P dziewięćdziesiąt, mamy tutaj jakiegoś pięć siedem, co nie? Idąc dalej, mamy akcja graficzna, te kolorowe rzeczy jak najbardziej są akceptowalne. Jeżeli chodzi chociażby tutaj o A W P, to taka mam wrażenie, że średnia, tak szczerze, dało się lepszą zrobić. A U G też taki sobie, no Deagle nawet spoko. Tutaj M cztery taka średnia, o P dziewięćdziesiąt mi się podoba, fajnie to nawet wygląda, fajnie to są współgra te kolory. Jeżeli chodzi o C Z, to kto tym w ogóle gra. No i dalej możemy tu zaobserwować, że próbowali jakiegoś kałacha nam wcisnąć, ale mi się nie podoba. Tutaj S S G też takie średnie. No i ogólnie dalej możemy zaobserwować masę po prostu średnich lub słabych skinów. No koniec końców są koloru niebieskiego, więc trudno by były ładne. Ale mamy kolekcję również, gdzie mamy M cztery Fade. Osobiście jestem wielkim fanem tego Fade'a. Jestem bardzo ciekawy, ile będzie kosztowała, tak szczerze. Glock również nawet spoko. A U G, no taki średni, U M P fajny, mi się przynajmniej podoba. M P dziewięć fajna, bardzo taka biała, co by nie powiedzieć. I ogólnie skin, który podchodzi pod Case Hardena, ale Case Hardenem nie jest. Tak szczerze nie wiem, co oni tutaj próbują widzowie nam zrobić, dodać, a jak ktoś by jeszcze nie zauważył, fajny uspik, również taki kolorystyka, no nie najgorsza. Nie wiem, co oni tutaj próbują nam zrobić chociażby z tymi skinami, jeżeli chodzi o Case Hardena, ale no ciekawie się to zapowiada. Dostaliśmy również skrzynkę, gdzie również mamy skiny. Tych skinów jest pełno. Jestem bardzo ciekawy, jak to długoterminowo będzie wyglądało, bo tak szczerze, no aktualnie pewnie sobie to spadnie i później odbije, jak troszeczkę z operacją. Bardzo fajny umpik Neo Noir. Zobaczcie, jaki mieczyk, no po prostu przecudowny ten umpik, tak szczerze.
No i dalej możemy zaobserwować, że tu jest jakiś skinek troszeczkę podobny do Fire Serpenta kolorystycznie, ale no praktycznie nie przypomina go. Fajny tutaj skaucik, tutaj P dziewięćdziesiąt również nie najgorsza, Mac również spoko, Duale również spoko. Mam wrażenie, że ta skrzynka jest jakby najfajniejszymi skinami, które mogliśmy do tej pory sobie zaobserwować, co nie? No jest dużo tego, jeżeli chodzi o te skinki słabsze, jakieś tu kosy dali również do tego. Mamy naklejki i mamy nową możliwość chociażby kraftowania. W jaki sposób mamy nową możliwość kraftowania? A mianowicie teraz możemy sobie to zdrapywać i będzie nam to bardzo łatwo pokazywało, jak to możemy zdrapać. Wcześniej, wiecie, mieliście ten system, że tu klikniecie, tu ten, a teraz sobie możecie po prostu to zrobić w sposób dość łatwy, jak sam Valve przedstawia. I swoją drogą ta naklejka z oczami może być po prostu hitem, może być po prostu hitem, może być takim memem. Jeżeli chodzi o limitowaną edycję, to dostaliśmy Digla, który wygląda jak Case Harden, ale Case Hardenem, przynajmniej z tego co ja rozumiem, nie jest, chociaż ma chyba paterny jak Case Harden. Ciężko mi jest to stwierdzić, o co tu chodzi i jak to wygląda, ale zapowiada się ciekawie, tak szczerze, co nie? No i jeżeli chodzi o aktualizację, to dostaliśmy masę, ale to masę zmian. Z ciekawszych zmian, którą chciałem poruszyć, aktualnie jak macie jakiś przedmiot kupiony lub wydropiony, to nie możecie już go sprzedać. Nie możecie go sprzedać. Trade ban to trade ban, więc najprawdopodobniej będzie mniej ruchów, jeżeli chodzi o rynek Steam w krótkoterminowym przedziale czasowym, co nie? Więc to, to jest na pewno ciekawe. No a teraz wbijamy do gierki, co nie? No i widzowie, wchodząc do gry już możemy zaobserwować, że nam coś się tu nowego świeci. Została wyrzucona chociażby informacja odnośnie Kopenhagi i został wrzucony pas. I co tu możemy zaobserwować? Możemy zaobserwować, że dokładnie to wygląda troszeczkę jak z operacji, co nie? Tu mamy skrzyneczkę nową, którą możemy kupić, tą galerię. Tutaj mamy chociażby możliwość zobaczenia limitowanej edycji tego Digla, chociaż to się nie nazywa, z tego co widzę, to się nie nazywa Case Harden, ale wygląda jak Case Harden, albo to się tak nazywa na polski, już nie wiem, co tu się zepsuło. Tu mamy oczywiście, oj, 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 breloczki mamy za, jed-, za trzy w zasadzie, za trzy, to też jest ciekawe. Breloczki takie drugie pacze, czyżby? Tutaj mamy chociażby skiny jako w zasadzie te breloczki. Tutaj możemy zaobserwować pierwszą kolekcję, chociażby tu Overpass coś jest, overpassowa jakaś tu kolekcja, kolekcja graficzna, a jest, rzeczywiście tutaj możemy Overpass dwa tysiące dwadzieścia cztery kolekcja, kolekcja graficzna. Kolekcja, oj, tu już wywaliło duży napis, ale jest tutaj fejdzik, to jest warte do powiedzenia. No mamy tu nową skrzyneczkę oczywiście za dwie gwiazdeczki, tutaj mamy wlepki za jedną gwiazdkę i tu jest ta ciekawa wlepka również za jedną gwiazdkę, co jest czerwona, więc ciekawe to będzie, ciekawe będzie to, czy my możemy, albo dobra, wiecie co, my po prostu ten pas sobie kupimy. Pas nasz kosztował sześćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy i widzę, że dostałem, mm, a, dostałem skrzynki, które dostałem w zasadzie z dropów z wczoraj. Okej, możemy aktywować przepustkę. Aktywowuję i co tu się dzieje i mam ile? Mam saldo punktów. Okej, czyli jakbym chciał teoretycznie to kupić, to pewnie jakby to wyglądało. Mogę to użyć? Nie, to jest... Nie, dobra, czekajcie. Trzeba to użyć. I dostaję, co dostaję w zasadzie? A, jakiegoś rekina.
Okej, no i te dwie rzeczy. Okej, czyli jest to losowe, czyli ciekawe, ile będzie wynosiła cena tej naklejki. Jeżeli chodzi o zdobywanie w zasadzie... Okej, widzowie, sorry, złapałem laga mózgu, czyli wystarczy, że my będziemy grać i jedna przepustka nam daje czterdzieści punktów. Słuchajcie widzowie, generalnie teraz macie coś takiego, że wam w prawym górnym rogu wyświetla utraty pakietów. Naprawili, poprawili w zasadzie widoczność tego i koniec końców zobaczcie, jak macie takie utraty, to was po prostu może, może tepać, co nie? Biegacie sobie, strzelacie i widzicie lewo, prawo, prawo, lewo. I generalnie jak kończycie grę, to teraz powinno wam nabić takie punkty, które dadzą wam w zasadzie te gwiazdki. Przynajmniej z tego, co ja zrozumiałem. Zobaczmy, jak to wygląda. Ok, tutaj jakaś premia tygodniowa. I czy dostałem gwiazdeczkę? Nie, dostałem połowę prawie. No i generalnie to tak wygląda, jeżeli chodzi o zdobywanie tych gwiazdek i jeżeli chodzi o internet, co nie? Słuchajcie widzowie, jeżeli chodzi ogólnie o długość tego pasa, mam wrażenie, że to będzie sto trzy dni, przynajmniej tyle mamy napisane, jeżeli chodzi o Digla, chociaż z drugiej strony ten Deagle jest limitowany, więc trzeba to wziąć też pod uwagę. Z kolejnej strony nigdzie nie dostaliśmy informacji, ile to tak naprawdę będzie trwało poza tym Deaglem, no ale on tu jest ewidentnie limitowany i to nawet nam napisali. I mało tego, trzeba wziąć pod uwagę, czy się to opłaca. Ogólnie jest to ciężko do powiedzenia i mam wrażenie, że na dniach trzeba będzie to wszystko po prostu przejrzeć, ale powiem wam tak, nie mamy możliwości kupowania tych gwiazdek. Teraz my musimy grać. Z jednej strony, z drugiej strony możemy mieć farmy botów, bo nie mamy tych questów. Tak samo w zasadzie co Rotif powiedział, że ej, słuchaj, w sumie to może być spoko. Da się aktywować pięć pasów na raz, przynajmniej tyle anomalii aktywował.
I'll just buy all five to begin with. Now let's see. Activate pass, activate pass.
No i koniec końców da się to farmić na botach. Da się? Da się. Czy nie dostaną bana? Nie wiem, ale wiem jedno, widzowie. Koniec końców nie da się tych gwiazdek kupować i trzeba grać. Ale no z drugiej strony mamy informację, że boty mogą to farmić, więc jest to ciężkie do powiedzenia. Dajcie w zasadzie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, a jak jeszcze oglądacie ten materiał, to wbijajcie na Discorda, gdzie macie konkursik na dwadzieścia P S of card oraz wesprzyjcie mój kanał, gdzie macie chociażby dodatkowe materiały załączone na aktualnym obrazku dla rank wspierania. Trzymajcie się, miłego grania wam życzę, no i cześć.